Jest tam kto? Hop, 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 hop. Są tam nasze przedszkolaki? Dominiko, Dominiko, chodź, chodź, już są, szybko. O, dzień dobry, witajcie. Cześć, Beniu. Dominiko, a co ty tam nucisz pod nosem? A, taką piosenkę o wiośnie. A o czym ona jest? Hm, o tym, że żabki, bociek i wróbelek śpiewają, że idzie wiosna. Obudzili się i śpiewają z radości, że wyjrzało słoneczko i zrobiło się ciepło. Ojej! A nauczysz nas? Prosimy. No pewnie. Powtarzajcie za mną tekst piosenki. Nad brzegiem rzeki żabki siedziały. I wszyscy razem. Nad brzegiem rzeki żabki siedziały i coś do ucha sobie szeptały. Jeszcze raz. I coś do ucha sobie szeptały. Kum, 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 kum. I teraz wy. Kum, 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 kum. Kum, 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 kum. Kum, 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 kum. Powtarzamy. Kum, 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 kum. Kum, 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 kum. Przyleciał bociek. I teraz wy. Przyleciał bociek i usiadł na płocie. I wy. I usiadł na płocie. I do drugiego boćka klekoce. I teraz wy. I do drugiego boćka klekoce. Kle, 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 kle. I wy. Kle, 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 kle. Kle, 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 kle. Kle, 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 kle. Bardzo dobrze. Piękna ta piosenka, Dominiko. A, a jak leci melodia? O, no tak. Posłuchajcie.
Nad brzegiem rzeki żabki siedziały i coś do ucha sobie szeptały. Kum, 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 kum. Kum, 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 kum. Kum, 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 kum. Przyleciał bociek, usiadł na płocie i do drugiego boćka klekoce. Kle, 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 kle. Kle, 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 kle. Wszystko usłyszał mały wróbelek i przetłumaczył na ptasie trele. Ćwir, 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 ćwir. Wiosna, wiosna, znów przyszła wiosna, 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 jest już wśród nas.
Och, ta piosenka jest naprawdę piękna. Wiesz, myślę, że na dziś to już wystarczy. Masz rację, Benio. Wyjrzyjcie dziś za okno i zobaczcie, czy rosną już jakieś kwiaty i czy latają ptaszki. O, o, o! I posłuchajcie koniecznie jeszcze raz piosenki. O, tu za chwilkę będzie sobie lecieć. O, do zobaczenia! Pa, pa!
Nad brzegiem rzeki żabki siedziały i coś do ucha sobie szeptały. Kum, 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 kum. Kum, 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 kum. Przyleciał Bociek usiadł na płocie i do drugiego boćka klekoce. Kle, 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 kle. Kle, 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 kle. Wszystko usłyszał mały wróbelek i przetłumaczył na ptasie trele. Ćwir, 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 ćwir. Wiosna, wiosna, znów przyszła wiosna, wiosna, wiosna jest już wśród nas.